Tato, kup mi iPhone, bo wyszedł nowy.
Córeczko, masz już bardzo dużo drogich rzeczy. W tym miesiącu kupiłem ci ich aż pięć i nie starczy mi na jedzenie. Proszę, ciesz się tym, co masz.
Nie obchodzi mnie to. Jesteś najgorszym ojcem na świecie. Wstydzę się tobą.
O, ktoś dzwoni do drzwi.
Dzień dobry, zbieramy ludzi do wojska. Dołącza pan do nas. Opieka dziecka trafi do osób bliższych z rodziny. Proszę list. Do zobaczenia.
Słucham? Ale, aj, rozumiem, ale nie mogę zostawić swojej córki.
E, człowieku, przeszkadzasz mi, co ty robisz. Jak ty w ogóle wyglądasz?
Dostałem jakiś list? Córeczko, bardzo mi przykro i nie chcę cię zostawiać. Muszę jechać na wojnę. Wezwali mnie. Nie zostawię cię bez opieki. Zostaniesz u babci. Może wrócę za kilka lat, jeśli przeżyję.
Super, nie obchodzi mnie t... Co?
Z najnowszych wiadomości, żołnierz walczący za nasz kraj zginął. Nie udało się go uratować. Zgon został potwierdzony na miejscu. Fakty Brookhaven News.
Co? Nie mogę w to uwierzyć. Dlaczego mój tatuś? Nigdy sobie tego nie wybaczę. Przepraszam, jestem okropną córką.